Przepisy A D R nie są tylko zbiorem zasad, ale przewodnikiem zapewniającym bezpieczny przewóz niebezpiecznych ładunków po drogach Europy. Jako spedytorzy mamy obowiązek znać i stosować się do tych wytycznych, co pozwala na ochronę zdrowia, środowiska oraz zapewnia bezpieczeństwo na drogach. W ramach naszej roli spedytora A D R wyznacza nam precyzyjne wytyczne dotyczące klasyfikacji, pakowania, oznakowania oraz sposobu przewozu różnych rodzajów materiałów niebezpiecznych. Kluczowe jest, aby każda osoba zaangażowana w proces transportu była odpowiednio przeszkolona i świadoma swoich obowiązków. Zarządzanie flotą własną w kontekście przewozu materiałów niebezpiecznych wymaga szczególnego podejścia i nieustannego doskonalenia procesów. Inwestycja w edukację, technologie i regularne przeglądy stanowi klucz do sukcesu w tej wymagającej dziedzinie. Więcej informacji na temat przepisów A D R znajdziesz w artykule na blogu Euro dwadzieścia cztery.